Elo, siemano.
Siema.
Jeżeli to oglądacie, to widzicie, że to, że to jest Ewa. Pokiwaj, no.
Elo.
A to ja. Elo, dzisiaj zimno, nie polecam wychodzić. My będziemy się tak maszerować, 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 maszerować.
A w ogóle jest prze- ten Przemek?
Idziemy właśnie po jednego kolegę, zobaczyć, czy jest. Widzimy się na miejscu. Jesteśmy prawie... Jesteśmy na miejscu z nim. Ale on biegł, ale chyba on jest. Nie pokażę, jak on mieszka, pokażę wam moje buty, jak idą. Jego też. Yy, I go nie ma. O, i proszę, zaraz wam pokażę. I go nie ma.
Działka dwieście pięćdziesiąt cztery.
Sorry, ale nie ma nikogo, więc będziemy musieli sami. Nie będę wam pokazywać tam. Nie będę. On też nie, prawda?
No. A wszystko w ogóle.
Dobra, <laughs> on chyba nie robi nagrywek. Więc maszerujemy. Nie wiem gdzie, ale gdzieś tam. O, gdzieś tam, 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 tam. Gdzieś tam. Gdzieś tam. Idzie dziadek. Idzie dziadek. Dawaj. <laughs> Biegniemy! Ej, taki coś. Yy, mój snap to nie mam snapa. Usunęłam sobie, bo mi snap nie działał. On nie ma snapa. Jakby coś ktoś to...
Bo nie jestem youtuberem.
Właśnie, on nie, on nie jest ogólnie moim kolegą ze szkoły. Jeżeli chcecie więcej odcinków, to nie wiem co, zróbcie coś. Napiszcie w komie. Jakby co, pozdrawiam Tośkę.
Napisz dziesięć tysięcy łapek w górę.
Nie będzie dziesięć. Nie róbcie dziesięć. E, pozdrawiam w ogóle Tośkę, Tosia Damage, Moran trzynaście, Patrol jeden dwa trzy. Jeżeli to będą oglądać. I jakiegoś tam jeszcze youtubera. X konie x. Nie. X konie x. No. Zrobię krótkie cięcie. A w ogóle jak chcecie odcinek, to piszcie w komentarzu. Jeżeli chcecie następnym odcinku go, to napiszcie w komentarzu. Nie zmuszam was do lajków ani subskrypcji. Jak chcecie sami dać suba, to dajcie sami.
O, srokę nagraj.
Trochę uciekłem, no. I dobra, więc jeżeli chcecie go zobaczyć, albo kogoś z moich sąsiadów, to chętnie napiszę w komentarzu. Na przykład nie wiem kogo, może poprzednich tych dwójkę na pierwszym odcinku, albo tego, co byliśmy w Łuku Skacze. Jeżeli tak, to napiszcie w komie, czyli komentarzu. Jeżeli, ale tak, jeżeli ktoś jeszcze raz przeklina na moim komentarzu, ten będzie miał przechlapane. Będzie miał same hejty. No, więc nie pisać lepsze, yy, lepiej brzydkie słowa.
Ej, zleciał, zleciał! Zleciał. Cztery.
Czemu ja nie mogę? Szkoda, że nie mogę przybliżyć. Coś mi się zepsuło w tym. A jeżeli myślicie, że mi będzie, myślisz, że będzie nas słychać?
No.
Ale jeżeli nie mam mikrofonu? Zgadnijcie! Bo wcześniej chyba miałam mikrofony, co? Jak myślicie, gdzie możemy iść?
Na z. Zarząd.
Nie. Nie gdzie naszego zarządu? Gdzie był mój drugi odcinek? Tam będzie śmiesznie, ale na tylko jest dwójka. Oby nie było zamknięte tam. No, więc co? Za krótkie cięcie. Widzimy się na miejscu. Jop. Zauważyliśmy, że to jest zamknięte tam. Dajcie mi lajka, żartuję. Nie dawajcie mi lajka. Mu dajcie lajka. Na pocieszenie. No zobacz, jaki on jest gruby. <laughs> Żarcik. Ej, wiesz, ile już nagrywam? Pięć minut. Nie, dwie, dopiero minutę.